Hej, cześć, witam serdecznie z tej strony Vuko, jesteśmy znowu w Singularity. Ostatnio skończyliśmy tutaj, dostaliśmy informację, że musimy się przekraść bardzo niepostrzeżenie tutaj, z racji, że te stwory są ślepe i reagują tylko na dźwięki. Chyba nie są ślepe i nie reagują na dźwięki. Te na przykład. Chyba te informacje były coś błędne. Coś mi się to nie podoba. W sumie stoję tylko w miejscu, a one, one ruszają na mnie. A miały być ślepe, nie wiem, o co chodzi. Może to chodziło o jakiś inny rodzaj. Albo ja się źle skradam po prostu. No tak, kolejny mój błąd. No i dobra, minęliśmy jednego i ruszam dalej. Może jakoś się uda prześlizgnąć. Chociaż w sumie to jest dziwna sprawa, bo jak zastrzeliłem dwóch, no i na pewno wywołało to troszkę hałasu. Oby tylko nie wpaść na któregoś. No i pięknie udało się. Udało się przejść, prześlizgnąć. No i pięknie, mamy save'a. Co naprawdę jest dużym plusem tutaj. Nie są one zbyt częste. No nie bardzo widzi mi się tutaj umierać. Czekajcie, włączę sobie stoper, tylko znowu zapomniałem. Nie chcę, żeby wyszedł jakiś strasznie przedługi odcinek.
Tutaj jest za bardzo nie, nie podoba mi się, żeby wchodzić. Chociaż udało się zrobić coś niezłego. Tylko jeszcze tutaj obczaję, co my tu mamy. Mamy technologii troszeczkę i stempaki. Też się na pewno przydadzą. No i w sumie tak, nie widzę innego wyjścia, jak tylko skakać tutaj. O coś zachyciłem. W sumie nie wiem, ale nic się mi nie stało na szczęście. Mam tu do, do naprawienia ten włącznik, który poraził prądem te stwory. Bardzo pozytywna sprawa. Nie, musia-, mu-, nie musiałem się skradać. Znowu mamy przejście przez jakieś, jakieś szyby, jakiś małych przeciwników. Tutaj raczej nic nie ma. Strasznie krucho znowu jest z amunicją. No, kolejny zapis. W sumie dosyć często ostatnio te zapisy są. Częściej niż dotychczas były. No i znowu skradanie. Na pewno to pozwoli zaoszczędzić nam amunicji. Wątpię, żeby zostało nam cokolwiek, jeśli mielibyśmy strzelać tutaj do tych potworów. Kurczę, niestety coś złego się stało. I usłyszały nas. Zdrowie, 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 zdrowie. Umrę zaraz. Chyba nie umarłem. Nie wiem czemu się stało, że... Co się stało w ogóle, że one mnie usłyszały. No i pięknie. Mamy wejście. Mamy czy nie mamy? Chyba nie bardzo mamy. No, znowu. Może teraz przejdziemy. No chyba tak. Albo nie. Albo i nie przejdziemy.
Na mój rozum wynikałoby to, że musimy sobie tutaj to podważyć, chociaż... Chociaż nie, kurczę, znowu głupota straszna. Muszę się rozglądać, bo naprawdę lipa straszna wychodzi z tego. Mamy jakiegoś żołnierza rosyjskiego z technologią broni na plecach. Skąd on w ogóle wypadł? To, co tu mamy, to mm, nagranie.
Szybko tracimy kolejnych ludzi. Musimy znaleźć wyjście z tych przeklętych kanałów. Trzeba dotrzeć do torów. Tam powinniśmy znaleźć lokomotywę i dojechać do doków. Niestety, musimy się poruszać powoli. Wiele osób jest rannych. Te istoty są silne i sprytne. Zeszłej nocy miałem koszmary. Śniła mi się śmierć Piotra. Chciałbym wierzyć, że to tylko sen. Jednak w głębi duszy wiem, że to prawda.
No tak, mamy nadzieję, że nasi przyjaciele dalej żyją. Dalej żyli. Bo nie wiem w sumie, w których czasach się to działo. Tutaj już na pewno wygląda na to, że musimy sobie to podważyć. No i tak, tym razem miałem rację, tym razem. No i znowu wypada się trochę poskradać. Chociaż znowu zapomniałem tej, tej skrzyneczki, musimy ją sobie wziąć, ażeby wspiąć się tutaj na górę. No i mam nadzieję, że już nie będzie nam potrzebna. Tutaj mamy znowu jakiś napis i troszeczkę technologii. W sumie to przydałaby się amunicja. No ale zapis gry na szczęście znowu mamy. Odszukaj pociąg i udaj się do doków. Kończy ci się czas. Kończy mi się czas, a więc... Niedobrze.
Kieruję się w stronę kolei. Tam się spotkamy.
No i tu mamy skrzyneczkę. A w skrzyneczce mam nadzieję, że amunicja. Amunicja do Centuriona i do Walkirii również. Na szczęście. Troszkę niewygodnie zbierać tutaj z tej skrzyneczki wszystko. No i włączam skradanie, bo prawie, prawie nas usłyszeli.
Otworzyłem drzwi. Co my tu mamy? Jakąś zniszczoną skrzynkę i notatkę chyba tam widziałem. Liczę na amunicję. Bardzo liczę na amunicję. No tak, mam amunicję na szczęście. Troszkę technologii. Biowzór. To nie był, nie był list, tylko biowzór. Wyposażenie. Zwiększenie liczby pakietów medycznych, które możesz posiadać. Znowu coś bardzo okej. No i wychodzimy dalej. Musimy się skradać niepostrzeżenie. Ruszam do przodu na razie, nie skręcam tam w lewo.
Bądź ostrożny. Patrole Demiczewa wszędzie nas szukają.
A więc mamy dwóch rywali. Te stwory i jeszcze patrole Demiczewa. Strasznie źle. Ale mamy ulepszenie dla U M C. Zobaczymy, co tym razem znowu. No i tak, co dostaliśmy tym razem? Odmienienie. Naciśnij szybko dwa razy Q, aby przemienić żołnierza w odmienionego. Hmm, ciekawa sprawa. A ja myślę udać się z powrotem, żeby spróbować tam w to odgałęzienie wlecieć. Może tam coś będzie jeszcze dla nas. Oczywiście bardzo bezpiecznie obok tamtego stwora. I mamy tutaj technologię, stempak i dwie skrzyneczki. No tak, warto było tutaj wrócić. Chociażby dlatego, że mam amunicję tutaj i pakiety medyczne. No i lecimy dalej obok tych cwaniaków. A więc to ulepszenie sprawia, że, że jak naciśniemy dwa razy Q, to, to zamieniamy żołnierza w odmienionego. Nie wiem, jak to ma sens. I tak to jest rywal dla nas i tak. A tutaj dzięki elektryczności znowu udało nam się załatwić mm, dosyć pokaźną liczbę tych mutantów. Nie bardzo by mnie radowała walka z nimi. I słyszę głosy żołnierzy. I tu mamy znowu jeszcze mutanta. Gdzieś na pewno tutaj są żołnierze. Nie ma wyjścia, trzeba skręcać w lewo.
Tutaj nigdzie chyba nie przejdziemy. W sumie nie bardzo wiem, co teraz robić. Zdrowie, zdrowie najważniejsze. Ale dlaczego oni umarli? Czy umarli? Nie, nie widać ciał. A ja za bardzo nie widzę możliwości mm, przejścia gdziekolwiek tutaj. Tam mamy mutanty, tylko jak się tam dostać? Nie mamy tutaj nic na wzór mapy. Nie możemy z niczego takiego skorzystać. No i spróbuję się wrócić z powrotem. No bo nie wiem, co zrobić. Kurczę, co jest z tobą? Umarłem. W jaki sposób on nas usłyszał? Może go dotknąłem niechcący troszeczkę. No i troszkę daleko nas wczytało.
Kieruj się w stronę kolei. Tam się spotkamy.
Kurczę, nie, nie fajna jest ta gra. Coraz bardziej mnie denerwuje. Straszne gówno. No i kurde, czemu się nie chcesz wziąć? Dobra, skradamy się znowu. I znowu nas usłyszał, no i to jest straszne. Głupie jak nie wiem. I co z nim? Gdzie on teraz jest? No i dobra, nie żyje. Już sobie daruję to skradanie.
Strasznie daleko nas cofnęło. No ale okej, jakoś to musimy przetrwać. I nie wiem w sumie, jak my znajdziemy tam jakieś przejście. Jakiekolwiek przejście.
Bądź ostrożny. Patrole Demiczewa wszędzie nas szukają.
Tu nie przejdziemy przez te drzwi. I znowu muszę ulepszyć to U M C. Cholerne. No, szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, to już wiemy wszystko. I tutaj oczywiście skorzystamy z tego prądu. No i pięknie, to odnowiło się samo. No i jesteśmy tu, gdzie wcześniej. Gdzie nie bardzo wiem, co możemy zrobić w ogóle. No tak, mamy tutaj trójkę przeciwników, możemy ich załatwić. Tylko co więcej zrobimy? W sumie to nie mam zielonego pojęcia. Nie mam pojęcia, naprawdę. Chyba że... Kurczę, znowu wyłączyłem to skradanie niechcący. Oby znowu nie umrzeć. No i dobra, tak, załatwiliśmy ich. Ale to w ogóle nie przybliża nas do rozwiązania tej zagadki z przejściem gdziekolwiek dalej. Może znowu zniszczę tą skrzyneczkę i zobaczę, czy stanie się cokolwiek. Raczej nic się nie stało, tylko wzięło mi trochę życia niepotrzebnie.
No nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale coś tutaj mieliśmy przed chwilą. O tak, znowu jakieś kanały. Nie wiem, czy za bardzo mogę tutaj wejść. O, to nie było zbyt mądre. W te kanały raczej nie wejdę. Chyba żebyśmy znaleźli jakąś mm, skrzyneczkę, która by nam pomogła. A tutaj nie ma jakichś szybów jeszcze wentylacyjnych. Raczej nic nie ma. Takiej skrzyneczki, żebyśmy ją wzięli sobie i podłożyli sobie pod to wejście tutaj, to też nie widziałem. No tutaj też chyba nie przejdziemy, bo jest w górę później. O kurczę, te drzwi się nam otworzyły. Tylko jakim sposobem one się otworzyły, to ja już nie wiem. Także dziękuję bardzo. A więc gdy naciśniemy dwa razy Q, to po prostu zabijamy żołnierzy. Sprawiamy, że w parę kości z nich tylko zostaje. Zbieramy amunicję.
Cholera, tu się dosłownie roi od ludzi Demichewa. Uważaj na siebie, Remy.
Ale musimy teraz skorzystać z broni, bo już jest strasznie ciężko. Chyba dostał w głowę. No żyje. Tutaj jak choćby dostał w głowę, to, to cwaniak żyje. Mam nadzieję, że już nie żyją. No, zbiera się ta amunicja jednak automatycznie. Chociaż nie zawsze, nie zawsze chce to się zebrać samo. Tak, nie zdążył na szczęście rzucić granata. No to jeszcze na dole był jeden. Żyje jeszcze. Ale musi zginąć. No tak, chyba już nie żyje. Co my tam, jakieś faceta jakiegoś mamy tutaj bez głowy? <laughs> Ale piękne przewroty w powietrzu robi.
A co my tutaj mamy? Nie bardzo, nic tutaj nie mamy. W sumie. Musimy lecieć dalej tędy. Masa tych żołnierzy, naprawdę jest tutaj ich strasznie dużo.
Uważaj, Renko. W twoją stronę kierują się kolejne patrole.
Ja się może tutaj zabunkruję. I powoli spróbuję jakoś ich eliminować. Z której strony znowu tym razem strzelają? Z dołu. Ciężko ich tutaj zauważyć nawet czasem. A co ja znajdę tutaj, jeśli przejdę tym szybem wentylacyjnym? Nic tu nie ma, tylko pakiet medyczny, dobrze. Dobra, tu już byłem. No i dobra, lecę już do góry. Tu nic nie ma. Na szczęście nas zapisało w końcu. A w tym pomieszczeniu coś będzie? Nic nie ma. Może faktycznie sobie przeładuję. Żyje jeszcze, no cwaniak strasznie, strasznie wytrzymały. No umrzyj szybko. <laughs> Umrzyjże. Dobra, już chyba mamy spokój na chwilkę.
Zauważył mnie jeden oddział, ale udało mi się go zgubić.
Wygląda na to, że Katia też tutaj jest gdzieś, gdzieś w pobliżu. Mamy pakiety na, na nieszczęście, na nic nam się przydadzą. W tej skrzyneczce mamy fiolkę, a tutaj... Tutaj mamy amunicję. Sprawdzę chwileczkę, czekajcie ile jest minut. No możemy jeszcze troszeczkę pociągnąć.
Кажется, я что-то слышу.
Więc tak, byliśmy świadkami małej potyczki żołnierzy z mutantami. Na szczęście mutantami się zajęli, a sami uciekli. Mamy zapis gry i tutaj żołnierzy kolejnych. Na razie żołnierza. No możemy lecieć dalej już z Katią.
Weź broń. Może ci się przydać.
Auto działko, coś na, co, na, na co czekałem. Tylko czemu się nie chce wziąć? Trzymam R-kę. No tak, udało się. No i się zabawimy. Ciężkie działko z automatycznym podajnikiem amunicji. Magazynek mieści sto pocisków. Broń charakteryzuje się ogromną siłą ognia. Świetnie się sprawdza w trakcie dłuższych walk. No tak, na to liczyłem. Czekałem na to przez całą grę. W końcu będę miał troszkę przewagi. Katia, otwórz te drzwi szybko.
Zamknięte. Myślę, że mogę się zmieścić w tym kanale wentylacyjnym. Podsadź mnie.
Nie bardzo cię słyszę. Aha, mam cię podsadzić? Jasne, podsadzę cię. Katarzyno, moja droga, wskakuj.
Mogę otworzyć z drugiej strony. Chyba dawno
No i tak, pięknie. Udało ci się szybko to zrobić.
Ja nie.
Naprawię może te schody i sprawdzę.
Sprawdzę, czy działa.
Sprawdzę, czy będzie coś na górze. W czasie, gdy ty się zajmiesz tamtą sprawą, z tą bramą. Co mamy za drzwiami? Mamy przejście. W sumie mamy przejście na, na podwórze. A tutaj jest modyfikator. Może sprawdzimy sobie i wyposażymy się w coś. Naukowiec to nie bardzo mnie interesuje. A tutaj bohatera może. Nie wiem, co sobie wrzucić. Może wydłużenie sprintu. Mamy dosyć dużo punktów E dziewięćdziesiąt dziewięć, więc możemy sobie jeszcze coś zakupić. Poziom zdrowia, to się przyda na pewno. No i tak by to by było na tyle, jeśli chodzi o modyfikator. No i lecimy do Kati. Chyba że będziemy musieli przelecieć tam górą. No tak, wygląda na to, że nie poradziła sobie z tym. No i my musimy, musimy się tym zająć. A jeszcze to nagranie, zapomniałbym.
I jego eksperymenty. Zostało nas tylko trzech. Zaczyna nam brakować jedzenia i amunicji. Z niechęcią przyznaję, że podziwiam te stwory za sprawność, z jaką zabijają. Robią to z mechaniczną precyzją. To niesamowite, co Związek Radziecki mógłby osiągnąć, gdyby te eksperymenty były właściwie kontrolowane. Zachód nie miałby żadnych szans w starciu z naszą potęgą.
No i mieliśmy przyjemność słyszeć jakiegoś nagrania żołnierza rosyjskiego. No i tu już mamy wyjście. Ale ja chciałbym tutaj zakończyć w tym miejscu i podziękować wam za oglądanie tego odcinka. Proszę tam łapkujcie w górę, komentujcie, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.